Dzień dobry wszystkim, trener z tej strony, witam w kolejnym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca próbującego zawojować piłkarski świata, pracującego aktualnie w AIK Sztokholm w szwedzkiej Ekstraklasie. W dzisiejszym epizodzie dwa kolejne spotkania, 28 i 29 kolejka szwedzkiej Ekstraklasy i mecz z Elfsborgiem u siebie. I później Elfsborg na pierwszym miejscu i później z Malmo na wyjeździe, a w następnym kolejnym odcinku Usters i podsumowanie sezonu. Tak więc dwa jeszcze odcinki do końca tego sezonu. Moi drodzy, już wiemy, jaka jest tabela, 5 punktów straty do Djurgården. I dzisiaj bardzo trudne zadanie, bo gramy z zespołem, który bije się o mistrza i w teorii, gdyby Elfsborg dzisiaj wygrał, a Häcken na przykład przegrało, no to myślę, że ten tytuł już by zagościł w rękach tego zespołu, dlatego musimy zrobić wszystko, żeby im troszkę popsuć humory. Skład na dzień dzisiejszy to Liu Zhao Ziang, Ogochukwu, Sikenji, Pluk i Gilione w obronie, oczywiście Louis Zhao w bramce, Ali Szerifewicz, Henriksen na środku pomocy, Gerson, Frederiksen i Ring zagra w ataku. Zgłaszamy zespół, wychodzimy na boisko. Nie wydarzyło się w klubie nic ciekawego przez ostatnich kilka dni, bo tylko tam chyba 6 minęło od ostatniego spotkania, żadnych wieści, kontuzja tylko Kriwociuka, to jedyna no niezbyt dobra informacja, ale informacja, która no, potencjalnie mogłaby tam jakieś znaczenie mieć, bo Kriwocuk grał całkiem, całkiem przyzwoicie, ale Ogochukwu też grać w piłkę potrafi i mam nadzieję, że dzisiaj to udowodni. Zaczynamy spotkanie, 28. kolejka Allsvenskan Liga, czyli Lidz, czyli Ekstraklasy Szwecji i spotkanie AIK Sztokholm kontra IF Elfsborg. Zaczynamy. No i co? 38 tysięcy kibiców to już jest solidna porcja ludzi na Friends Arena, czyli na Narodowym Stadionie Szwecji. I Baden, czyli Nikolaj Frederiksen, dobre uderzenie. No i ten początek troszkę dla nas, posiadanie piłki no 56%, 8 więcej niż zespół gości, ale my tutaj zaczynamy sobie radzić coraz lepiej. Ali przy piłce do Szerifewicza, ten do Henriksena. Koke Vegas jednak broni, ale wcześniej był spalony. Tak mi się też wydawało, że gdzieś tam nasz skrzydłowy nieco wcześniej ruszył do tej piłki. Uwaga, Hallgren, Baidu. No i będą tu problemy. Wreszcie goście też wzięli się do pracy w ofensywie i no i teraz poważny błąd Gilione, gdzieś stracił piłkę, wyprowadzając ją z własnego pola karnego. To nie ma prawa się zdarzyć. Wychodzimy jednak z tego obronną ręką. Teraz złe rozegranie i znowu strata Bergmark Ihler, Liu Zhao Ziyang Broni i jesteśmy pod kontrolą. No nie zupełnie, bo tu mocny pressing sprawia, że mamy wielkie problemy z wyprowadzeniem piłki z własnej strefy obronnej, ale udaje się i przepychamy ją troszkę wyżej. Henriksson teraz przy piłce do Ogochukwu, Ogochukwu do Aliego, Ali do Szerifewicza, Henriksson! Koke Vegas broni i spalony. Czyli znowu nie byłoby bramki, gdyby piłka do siatki wpadła. Szerifewicz 7-3. No znakomity jest to zawodnik, naprawdę tutaj aż dziw, że jeszcze tutaj nie oglądają go kluby chociażby z Premier League, czy z Ligi Francuskiej, czy może z hiszpańskiej. No, mam nadzieję, że nie odejdzie. Takie są tutaj moje oczekiwania względem tego zawodnika. Uwaga, Okels do Czoczewa, ten do Henriksona, Henriksson, oj źle! I bramka, znowu mamy błąd w wyprowadzeniu piłki, prosta strata i piękny, piękny gol, przelobowany bramka, zobaczmy, Okels, Czoczew tutaj, Plug wybija, Henriksson ma piłkę, ale fatalna, fatalna asysta, tutaj próba podania do Sikendziego, no i niestety piłka wpada do bramki. No piękny gol, przelobował bramkarza z 30 metrów, piłka jeszcze odbiła się od poprzeczki, zanim wpadła do siatki i mamy 1-0 i europejskie puchary trochę zaczynają odjeżdżać. Uwaga, Baden, chyba że teraz Frederiksen strzelił, być może nawet celnie, ale gdzieś tam piłka ugrzęzła w murze, mamy stały fragment. I niestety nic z tego nie ma. 5-4 w strzałach dla nas, jednak 3-0 w strzałach celnych dla zespołu gości. 57% posiadania piłki po naszej stronie. Uwaga, Czoczew, Liu Zhaoxiang broni i wybija piłkę na rzut rożny. Kolejne dobre uderzenie, dobre i celne uderzenie kandydata do tytułu mistrzowskiego, ale Liu Zhaoxiang teraz zgarnia piłkę po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Dobra interwencja naszego bramkarza. Myślę, że moglibyśmy tu już więcej przegrywać, gdyby nie dobra forma naszego golkipera. Nie naszego, bo jest wypożyczony, ale generalnie zaczynamy drugą połowę. Już nie ma czasu na pogaduszki. Sikenji przy piłce i moi drodzy, 45 minut i znowu strata na swojej połowie. No dzisiaj bardzo, bardzo dużo tracimy piłek na własnej części boiska i to jest bardzo niepokojący sygnał. 50. minuta, 5-5 w strzałach, 4-0 w strzałach celnych dla gości, 55% posiadania piłki po naszej stronie XG, no po naszej stronie 0,64 do 0,28. Oczywiście ten strzał nie mógł wygenerować XG, jak to było uderzenie z 30 metrów i znowu strata.
No co my dzisiaj wyprawiamy, to ja nie mam pytań. Który to już raz tracimy piłkę. Teraz znowu, no to nie było na naszej połowie, ale gdzieś w jej okolicach. No dzisiaj naprawdę gramy po prostu bardzo źle. Celność naszych podań woła o pomstę. Do nieba Bergmark, Baidu, Bernardsson, Bernardsson, Iller 2-0. Sami stwarzamy sobie problemy. I niestety za te problemy przyszło nam płacić. Przyszło nam płacić. Ładne, no rozklepali nas po prostu i tyle. Nie ma chyba przypadków w tym, że Elfsborg bije się o tytuł mistrzowski, bo grają naprawdę wyśmienicie. Przede wszystkim no my też dajemy im paliwo do tych ataków. Henriksson i bo oczywiście niecelnie. I już pędzi kolejny kontratak. A tutaj zespół gości się nie bawi. Gdy tylko mają sytuację, w której mogą przechwycić piłkę, przechwytują ją i po prostu pędzą w stronę bramki. I nie zastanawiają się nad niczym. Uwaga, Bernardsson, Liu Zhaoxiang jest na posterunku, Giliona 6-4, Ogochukwu 6-3, 6-3, Erika Ringa. To naprawdę nie są dobre oceny naszych zawodników. Kto tu jest mocno zmęczony? Widziałem tam Szerifewicz bardzo mocno zmęczony. No i jego trzeba będzie ściągnąć. Wpuścimy Saletrosa będziemy musieli wpuścić na tą bardziej ofensywną pomoc. Co tu możemy zrobić jeszcze? Gersona, chociaż Gerson źle nie gra, ale wpuścimy Pitasa na boisko i wpuścimy też, a jak gra Henrik 6,30. Tu nie będziemy się bawić. Wpuścimy młodzieżowca na boisko, może coś tutaj uda się tym młodym entuzjazmem zmienić. Generalnie nie jest źle, no pierwsza połowa myślę, że pod nasze dyktando dominowaliśmy tutaj, no w drugiej nam się plan absolutnie posypał po tej drugiej bramce. Przede wszystkim no, historia tego meczu jest prosta. Kto podaje do swoich zawodników, ten ma piłkę. Kto podaje do przeciwnika, ten traci bramki. My dzisiaj po prostu podawaliśmy piłkę do przeciwnika i taka jest historia tego meczu. Uwaga, Johnson teraz dla odmiany przechwytuje podanie. Już tu piłka pędzi do Pitasa. Pitas jakby chciał od niej uciekać. W ostatniej chwili zdążył ją złapać. Pitas do Ogochukwu. Tu do Ogochukwu do Aliego. Pitas. Pitas! Mamy 2-1. Jeszcze może nie wszystko stracone. Ioannis Pitas strzela bramki, które są nieuznane, moi drodzy. Czoczew, Liu Zhaoxiang, nie wiem czy bronił, czy poprzeczka. Za chwilkę się dowiemy. 10, będzie 10 do 7, więc był to strzał w poprzeczkę, 80 minuta jeszcze. Tutaj możemy dwie zmiany Ogochukwu już zdejmiemy, bo już chłopak ma zdecydowanie dość.
I wpuścimy sobie też Einarsona na środek obrony na ostatnie minuty. To już chyba nic się tutaj nie wydarzy, chyba że Jonsson, Einarsson, a i właśnie on strzela bramkę, wpuszczony tutaj, wpuszczony w tej końcówce jest nasz zawodnik i właśnie on tutaj trafia, brawo, brawo dla niego, Jonsson i Einarsson melduje się w polu karnym, właśnie on strzela bramkę na 1-2 i jeszcze tutaj nie wszystko, stracono, 83 minuta, panowie, żądam więcej, chodźmy po drugą bramkę, nie zmienię tutaj na ofensywną, bo zwykle oznacza to obniżenie rywali i Iller. No i proszę, Louis Zhao Ziyang broni. No i tu jeszcze może nie być wszystko stracone w tym meczu. Stały fragment gry dla gości. Mamy tam jednego napastnika, dwunastkę, kto to jest dwunastka? Jonasa Jonssona gdzieś tam z przodu. Jonas Jonsson tutaj wyprodukował asystę w tym spotkaniu, tak więc mamy bramkę młodego zawodnika i asystę młodego zawodnika, którzy no tam tę minutkę wcześniej, chociaż Jonsson chyba wcześniej w istocie, wcześniej, dobra, nieważne, ale chyba, dobra, nieważne. Tak czy siak, dwóch rezerwowych dało nam bramkę, mamy 92 minutę, no i kolejny atak. I kolejne niecelne podanie we własnej połowie. Fakt, że poszli tak wysoko w obronie, że oj to, myślałem, że już ring to przechwyci i będziemy mieli tutaj jakąś jeszcze sytuację. No może teraz, moi drodzy, 93 minuta, 94 w zasadzie, jakieś pół minuty do zakończenia spotkania. Ring odprowadzany tutaj przez obrońcę Gilione. Jeszcze raz ring, Saletros, czy no, te podania, te okropne, niecelne podania. No dzisiaj były gwoździem do naszej trumny. Leo Zhaoziang łapie i to będzie ostatni akcent tego meczu. Koniec spotkania, wracamy na mecz numer 28? Nie, 29, bo potem jest 30. Moi drodzy, wracamy na mecz numer 2, którego nie będzie, bo to Djurgården. No już jest końcówka meczu, zostało mecz trwa, mecz zaczął się półtora godziny przed naszym, w 70 minucie Djurgården prowadzi już 2-0, więc ta przewaga między nami a nimi jest już zbyt wysoka. Mają teraz 6 punktów przewagi nad nami, za chwilkę będą mieli 9. To zasadniczo kończy nasz sezon, więc widzimy się w następnym odcinku, w którym rozegramy sobie ostatni mecz w sezonie. Będzie to Östers i oczywiście będzie również podsumowanie sezonu. Zatem krótki i szybki odcinek. Dziękuję, to był Treneiro, to był serial Droga. Do zobaczenia. Peace out.